Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Zaskakujący zwrot akcji w Rolniku? Sara pocieszy Basi po Karolu? Czwarta edycja programu Rolnik szuka żony obfituje w zaskakujące zwroty akcji. Nikt nie spodziewa psi nawet, kreska e najwięcej problemów będzie sprawiał poboczny Karol. CH Bopak na początku flirtował z Justyn Szywab, kreska e by chwil później przerzuci swoje uczucia na Sar z Warszawy. Ostatecznie nie wybrał kreska żadnej z nich? Wygląda jednak na to, kreska e zalotna Sara znalazła ju kreska pocieszenie. To był naprawdę zaskakujący odcinek. Gdy przyszła pora ostatecznych wyborów, widzowie programu Rolnik szuka żony 4 byli niemal pewni, kreska e Karol postawi na znajomość Sar. Jakie by było ich zdziwienie, gdy CH Bopak nie wybrał kreska żadnej ze swoich kandydatek. Wszystko przez sytuację, jaka rozegrała się poza kamerami. Po suto zakrapianej imprezie Karol i Sara weszli do domu. Dziewczyna straci równowagi rumba na ziemi uderzaj CG o pod bok. Ekipa programu zdecydowała, kreska e Sara powinna pojechać do szpitala. Jednak Karol nie mógł jej towarzyszy, bo i poszedł spa. Dziewczyna o poranku zrobiła mu oto awantur. Obra kreska ony rolnik nie rozumia jej pretensji i uzna, kreska e nie mógł kontynuować tej znajomości. Karol próbował wyjść z tego z twarz udzielajce wywiadu dla Wspólnoty Ałkowskiej. Byliśmy bardzo zetęczeni, w emocjach. W pewnym momencie robiliśmy sobie ZDJ i się przewróciliśmy. To bardziej by bo po kreska e nie silni kreska przewrócenie. Sara uderzy bagie bofo pod bok.
Chciałbym udzielić jej pomocy i pojecha z niej do szpitala. Tylko kreska ona twardo powiedziała ba, kreska si nic nie sta, bo i nie chce takiej sytuacji, bo jest wszystko w porządku, przekonywa rolnik z TVP. Karol nawiązał kontakt z dziewczyn, która wyzbaba mu list, ale nie zgodzi Basi na występy przed kamer. Wygląda na to, kreska Jagoda zawróci mu w Giebowie, bo w ostatnim odcinku byli my, wiadkami ich namiętnej randki. Plotka Giebosi, kreska Sara równie kreska znalazła mi bo. Co ciekawe, jak podaje serwis Pudelek, wybrankiem dziewczyny jest Dawid. Chłopak stara psi o serce rolniczki Małgosi, jednak ta postawi na nieco młodszego partnera. Ciekawe, czy te plotki potwierdzi w specjalnym, witecznym odcinku programu Rolnik szuka kreska ony? Mylić się, kreska Sara faktycznie zwiza Basi z Dawidem.